I moim zdaniem AI nie zabierze, nie zamieni, ale doda. Sprawi, że coś będzie szybciej, lepiej, wyraźniej, a ja na przykład widzę właśnie duży boost, jeżeli chodzi o chociażby naukę. AI mi pomaga się uczyć. W moim życiu na pewno dużo zmienił pod tym kątem, że zaczęło mi się bardziej podobać AI. AI było od dawna i widziałem je wiele razy na różnych miejscach, zbyt mnie interesowało. Mówię, bardziej tematy IoT, bardziej tematy Smart City, a tutaj to mnie zaciekawiło. Czyli pojawił się kolejny konik, który mnie zainteresował. Pojawiły się te tematy związane z data science, data engineering, z wszystkimi tymi rzeczami, które są wokół AI i sprawiły, że zacząłem się tym bardziej interesować. Czy zostanę szefem AI? Podejrzewam, że nie, ale tu nie chodzi o to, żeby wszyscy byli szefami AI. Chodzi o to, żeby AI wykorzystywać w codziennej pracy we wszystkich różnych elementach, w których działamy. I tutaj widzę, że to chyba u mnie też to zmieni, bo szukam po prostu wszelkich różnych momentów w życiu prywatnym i zawodowym, gdzie można wdrożyć AI, żeby usprawnił, pomógł, ulepszył. Wydaje się, że właśnie to poznanie świata AI-owego, to ściągnięcie takiej kurtyny, tej otoczki, która sprawiała, że on był nieprzystępny, i pokazanie wszystkich elementów. To chyba też jest bardzo ważny element, że to nie jest AI, 3 godzinki, zrobiony kurs, certyfikat, który sobie wrzucę na LinkedIn i dziękuję, do widzenia, a którym się mogę pochwalić, pomachać. Tutaj faktycznie jest tak, jak jest na studiach MBA, czyli musi się człowiek namęczyć, bo to nie jest proste, ale potem to z nim zostaje na dłużej. I to jest clue, jak dla mnie. I to jest to najważniejsze, że pewne elementy już wprowadzam, bo już mam ileś aplikacji nowych AI-owych na telefonie i z których korzystam i wiem, że to ze mną zostanie na dłużej. I to jest chyba najważniejsza wartość dodana, że to nie jest tylko kurs po to, żeby się pochwalić na LinkedInie, tylko to jest coś, co się może przydać w przyszłości, a takich rzeczy jest bardzo mało i je trzeba cenić. A nie lubię, jak jest nuda, nie lubię niczego się nie uczyć, a i tak miałem przez większość rzeczy, jeżeli chodzi o jakieś kursy i szkolenia. Tu tego nie ma, na szczęście. Tu jest niesamowicie intensywnie i to nie jest tak, że uczymy się 2 razy w tygodniu na filmach, kiedy Maria pokazuje nam AI. To tak nie wygląda, to trzeba się uczyć wcześniej, przed, w trakcie, w różnych momentach, co jest bardzo fajne. Bardzo, bardzo, bardzo intensywnie, jest bardzo dużo wiedzy do przekazania, ale z jednej strony jest tak fajnie wypoziomowana, bo ona nie jest akademicka, nie jest nudna, to nie jest czytanie slajdów, ale nie jest też kompletnie taka spłaszczona czy całkowicie śmieszna, bo czasami też takie szkolenia widziałem, że ktoś próbuje iść w tą drugą stronę i przesadza. Tutaj to jest tak dla szarego człowieka pokazane AI i to, co mi się podoba, to te wszystkie machine learningi, deep learningi i wszystkie inne learningi zaczynają się układać w jedną całość. Zaczyna być wiadomo, o co w tym chodzi i to już nie jest takie straszne i potworne, tylko jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy plus to połączenie do wszystkich technologii. Jeśli mi się to, co się bardzo podoba, to było na jednym z modułów, że było pokazanie computer vision, IoT, smart cities, wszystkich tych takich nowoczesnych technologii, jazdy autonomicznej, czyli wszystkich trendów pokazujących, że AI wszędzie gdzieś tam macza rączki i o co w tym chodzi. Moim hobby ogółem jest IoT Smart City. Nawet prowadzę firmę, która działa w tym obszarze. Poza tym, że działam w bankowości, uwielbiam wszelkiego rodzaju kwestie urządzeń, rzeczy i AI, który wchodzi w to, zaczyna sprawiać, że to ma coraz więcej sensu. I te manualne automatyzacje, sceny, to co trzeba było robić fizycznie, bo mimo wszystko IoT nie jest bezobsługowe, AI zaczyna sprawiać, że jest tym, czym być powinno. Czyli mój dom zaczyna myśleć za siebie, ale nie tylko, bo ogółem tak naprawdę ten wybuch AI, który się pojawił i możliwości, które są związane właśnie z nauką, pomaganiem, to na mnie zrobiło gigantyczne wrażenie i moim zdaniem AI nie zabierze, nie zamieni, ale doda. Sprawi, że coś będzie szybciej, lepiej, wyraźniej, a ja na przykład widzę właśnie duży boost, jeżeli chodzi o chociażby naukę. AI mi pomaga się uczyć i zyskiwać na czasie, dzięki czemu robię wiele rzeczy naraz. I wydaje mi się, że to jest chyba taki najważniejszy element. Nazywam się Ariel Zgórski, aktualnie pracuję w roli IT menadżera w bankowości. I w świecie IT jestem już od około 10 lat, zarówno na rynku lokalnym polskim, jak i międzynarodowym.